Cześć, z tej strony Krzysiek, witam na kanale Mąż przy Garach. Sezon na truskawki trwa w najlepsze, dlatego dzisiaj wykorzystamy je do przygotowania prostego, ale jakże pysznego deseru. Tym razem na nasze stoły trafią jednoporcjowe serniczki waniliowe, których smak wzbogacimy kawałkami świeżych owoców i gęstym sosem truskawkowym. Jak zawsze zachęcam do zostawienia łapki w górę i subskrypcji. Przy okazji dajcie znać, jakie są Wasze ulubione desery z truskawkami. Zapraszam Was na film i biorę się do roboty. Przygotowanie naszego deseru zaczynam od sosu truskawkowego. Do średniego rondelka przekładam 300 g świeżych, pokrojonych w ćwiartki truskawek. Dodaję do nich 30 g drobnego białego cukru i jedną łyżkę świeżo wyciśniętego soku z cytryny. Zawartość rondelka krótko mieszam, tylko do rozpuszczenia cukru, a następnie podgrzewam do chwili, kiedy całość się zagotuje. Od tego momentu gotuję truskawki na średnio niskim ogniu, tak długo aż całkowicie się rozpadną i utworzą coś na kształt dżemu. Po około 10 minutach zmniejszam ogień na niski i stale mieszając dodaję 10 g skrobi ziemniaczanej rozmieszanej w 50 ml wody. Następnie zwiększam grzanie na średnie i gotuję przez około 2 minuty do uzyskania gęstego sosu truskawkowego. Jeśli wasze truskawki mają dużo wyczuwalnych pestek, możecie przepuścić je przed dodaniem skrobi przez drobne sitko. Po uzyskaniu odpowiedniej konsystencji pozwalam całości delikatnie zabulgotać i odstawiam rondelek do całkowitego wystudzenia sosu. W tym czasie zajmuję się spodem serniczków. Do dużego woreczka strunowego przekładam 200 g ciastek. U mnie są to ciastka typu digestives, ale równie dobrze sprawdzą się zwykłe herbatniki lub ciasteczka owsiane. Wszystko zależy od tego, co akurat macie pod ręką. Woreczek prawie całkowicie zamykam, zostawiając około centymetrową szparę, przez którą będzie mogło uciekać powietrze. Ciasteczka rozbijam przy pomocy wałka do uzyskania drobnego proszku. Oczywiście, jeśli chcecie, spód możecie przygotować w malakserze, ale sposób z woreczkiem sprawia, że jest mniej sprzątania. Po uzyskaniu odpowiedniej konsystencji dodaję do ciastek 80 g rozpuszczonego i wystudzonego masła. Zawartość woreczka krótko przegniatam, tylko do równego rozprowadzenia tłuszczu w ciastkach. Nie potrwa to długo, około minutka, maksymalnie dwie powinny wystarczyć, żeby całość zaczęła przypominać mokry piasek.
Po osiągnięciu odpowiedniej konsystencji ciasteczka rozdzielam równo pomiędzy 8 małych rantów o szerokości 8 i wysokości 5 cm, a następnie ugniatam przy pomocy małej praski do uzyskania równego zwartego spodu. Boki rantów wcześniej wyłożyłem folią rantową, a na spodzie każdej obręczy ułożyłem niewielki krążek z papieru do pieczenia, który ułatwi zdejmowanie deserów z deski. Jeśli nie macie takich obręczy, nic straconego, po prostu przygotujcie desery w pucharkach. Po uzyskaniu równych spodów odstawiam je do lodówki na czas przygotowania masy serowej. Do średniej wielkości dzbanka wlewam 120 ml świeżo zagotowanej wody i dodaję do niej 12 g żelatyny w proszku. Zawartość naczynia krótko mieszam tylko do rozpuszczenia proszku i odstawiam na kilka minut do całkowitego wystudzenia. W tym czasie zajmuję się śmietanką, która spulchni nasze serniczki i sprawi, że całość będzie lekka jak chmurka. Do średniej miski przelewam 200 g zimnej 36% śmietanki i dodaję do niej 70 g cukru pudru. Zawartość naczynia ubijam na 3/4, to znaczy do momentu, w którym śmietanka wyraźnie zgęstnieje i co najmniej podwoi swoją objętość, ale nie będzie jeszcze całkowicie sztywna. Po uzyskaniu odpowiedniej konsystencji przerywam ubijanie i odstawiam naczynie do lodówki. Do osobnej dużej miski przekładam 500 g serka śmietankowego o temperaturze pokojowej i dodaję do niego solidną łyżeczkę pasty waniliowej. Zawartość naczynia krótko mieszam przy pomocy miksera tylko do równego rozprowadzenia pasty. Tym razem używam serka typu Philadelphia, ale równie dobrze możecie użyć gęstego twarogu sernikowego z wiaderka. Działajcie z tym, co macie pod ręką. Do tak przygotowanego serka dodam żelatynę, ale zanim to zrobię, muszę ją zahartować. Do wystudzonego płynu dodaję łyżeczkę sera z wanilią i mieszam do uzyskania gładkiej konsystencji. Może się wydawać, że łyżeczka masy to mało, ale spokojnie tyle wystarczy. Większa ilość mogłaby sprawić, że żelatyna zacznie się zsiadać, przez co utworzyłyby się w niej grudy. Zahartowaną żelatynę dodaję do masy serowej. Robię to powoli, wąskim strumieniem, stale mieszając zawartość naczynia na średnich obrotach miksera. W ten sposób bez problemu rozprowadzicie płyn w masie, dzięki czemu nie utworzą się w niej nieprzyjemne grudy. Po dodaniu całej żelatyny mieszam całość jeszcze przez około 30 sekund, a następnie odstawiam mikser. Nie będzie nam już potrzebny.
Do tak przygotowanego sera dodaję ubitą przed chwilą śmietankę i ostrożnie rozprowadzam ją w masie przy pomocy silikonowej szpatułki. Postarajcie się to zrobić najdelikatniej jak to tylko możliwe, żeby nie wybić powietrza wtłoczonego w śmietankę w trakcie ubijania. Na końcu dodaję do masy 150 g świeżych, pokrojonych w drobną kostkę truskawek i tak jak w przypadku śmietanki rozprowadzam je w masie przy pomocy szpatułki. Zróbcie to dosyć ostrożnie, ale mimo wszystko sprawnie, bo zimna śmietanka może sprawić, że masa zacznie dosyć szybko tężeć. Gotową masę serową rozdzielam równo pomiędzy przygotowane wcześniej spody. U mnie wyszło po około 3 solidne łyżki masy na porcję, ale ta ilość będzie zależeć od rozmiarów waszych rantów lub pucharków. Po rozdzieleniu masy w miarę możliwości wyrównuję wierzch deserów. Warto się do tego przyłożyć, bo w przypadku dużych nierówności sos może z nich spływać, a to odrobinę zepsuje efekt końcowy. Tak przygotowane serniczki trafiają do lodówki na około godzinkę, żeby wierzchy deserów się pościnały. Po tym czasie wyjmuję serniczki z lodówki. Wykładam na nie przygotowany wcześniej wystudzony sos truskawkowy i rozprowadzam go równą warstwą po całej powierzchni każdej porcji. Na tym etapie sos powinien być już gęsty, ale nadal na tyle płynny, że bez problemu rozprowadzicie go na deserach. Gotowe serniczki trafiają do lodówki na kilka godzin, a najlepiej na całą noc do całkowitego zestalenia masy serowej i sosu. Następnego dnia pozbywam się rantów, folii i już nic nie stoi na przeszkodzie, żeby serwować nasze pyszne letnie desery. Przyjemnie maślany, ciasteczkowy spód jest idealną bazą dla gładkiej, lekko waniliowej masy serowej, której konsystencję przełamują kawałki świeżych truskawek. Wszystko to otula gęsty truskawkowy sos, który nie tylko zdobi serniki, ale też wprowadza do nich lekką cytrusową nutę. Bardzo prosty w przygotowaniu deser, który osłodzi niejedno letnie popołudnie. Dajcie znać, czy przepis Wam się spodobał. Życzę Wam smacznego i do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć!